Piątego i szóstego czerwca w Byczynie w województwie opolskim odbyły się Targi Aktywnych Form Pomocy. Na targi przybyło około stu pięćdziesięciu osób z terenu całego kraju.
Dla przyszłości i rozwoju ekonomii społecznej jest klimat dobry, jest i wola polityczna, i są instrumenty wspierające ekonomię społeczną. Niezwykle ważnym elementem rozwoju ekonomii społecznej są spotkania sieciujące i to w Byczynie jest najlepszym przykładem, jak można integrować się na rzecz rozwoju ekonomii społecznej, pokazując dobre przykłady, korzystając z doświadczeń innych, wymieniając poglądy w tym zakresie i myślę, że Byczyna staje się takim miejscem, które będzie identyfikowane jako środowisko, z którego trzeba czerpać przykłady dla rozwoju ekonomii społecznej.
Gród jest miejscem, w którym swoją działalność prowadzi spółdzielnia socjalna Gród, która jest spółdzielnią socjalną osób prawnych. W Byczynie tę ekonomię społeczną realizujemy w sposób szczególny. Aktywne formy pomocy oraz różnego rodzaju rozwiązania są wdrażane, jeżeli chodzi o gminę Byczyna. Staram się też wprowadzać jakieś innowacje. Natomiast targi niejako są uwieńczeniem tego, co stworzyliśmy. Jest to dla nas przede wszystkim nagroda, że mogliśmy to pokazać tylu osobom i zaprosić te osoby. Dotychczas gdzieś opowiadaliśmy o tym w Polsce, gdzieś pisano o nas w jakichś podręcznikach, w atlasach dobrych praktyk, a teraz osoby mogły przyjechać i zobaczyć, jak naprawdę wygląda Byczyna i no, co tutaj dokonaliśmy, a przede wszystkim działania, które, które realizujemy.
Ja głęboko wierzę w rozwój ekonomii społecznej. To dla mnie jest niezwykle cenna inicjatywa, że ta wymiana poglądów pomiędzy samorządowcami, tutaj bardzo aktywna działalność pana burmistrza, który jest animatorem działań społecznych, tworzenia spółdzielni socjalnych, które ożywiają ten teren. On, ja miałem okazję oglądać wczoraj wieczór, jak, jak wygląda właśnie ich taka bieżąca działalność. To daje szansę na też stworzenie dobrych rekomendacji dla pozostałych gmin w Polsce, żeby zachęcić do korzystania z form takiej aktywizacji, z form integracji również, bo, bo dzisiaj też będzie dyskusja o osobach niepełnosprawnych, o tym, jak one powinny odnajdywać się, jak powinny je gminy wspierać. Wyzwaniem jest też ustawa, która mówi o odprowadzaniu odpadów komunalnych i, i myślę, że tutaj te pomysły, z którymi się miałem okazję zapoznać, dotyczące zaangażowania osób niepełnosprawnych w tą gospodarkę komunalną, będą bardzo ciekawe.
Już na zakończenie targów, co jest dla nas najbardziej motywujące i, i takie może najmilsze słowa. Pomimo właśnie tej ulewy, tego deszczu, co jakby najbardziej nas jako organizatorów denerwowało, że no kurczę, ludzie wyjdą niezadowoleni stąd. Te ciepłe słowa, że pomimo tego wszystko było bardzo fajnie przygotowane. Dowiedzieliśmy się ciekawych rzeczy, mieliśmy okazję nawiązać nowe kontakty, porozmawiać. Samo zaproszenie tych gości właśnie z ministerstwa, porozmawianie z ministrem pracy polityki społecznej już było dla nas dużym przeżyciem. Więc myślę, że, że to, że po prostu ktoś docenia ten nas, nasz trud, już dla nas było jakby taką najlepszą laurką, laurką i tym, co jest dla nas najcenniejsze.